Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa wszystkich serdecznie na live'ie, jak co wieczór. Serdecznie witam i serdecznie pozdrawiam. Proszę Państwa, otóż pytacie mnie każdego dnia o co innego, bo są nowi ludzie. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam ze wszystkich stron, z zagranicy, jak również kraju. Pytać mnie o kasztany. No to ja Wam coś opowiem na temat kasztanów. Kasztany są bardzo lecznicze, są stosowane też w medycynie naturalnej, pomagają na bezsenność, na żylaki, niwelują skutki promieniowania elektromagnetycznego, nie robią się obrzęki na płucach. Proszę Państwa, żadne obrzęki się nie robią na płucach, ponieważ jeżeli mamy kwiat, czy zrobimy tak, jak ja tutaj muszę Wam pokazać, ja lubię zrobić takie wyciągi z kasztana na alkoholu prawdziwy lek, który się też popija, jak również lubię, zrobiłam z korzenia pierwiosnka wyciąg. To już jest poważny lek, jakby ktoś był naprawdę na płuca chory, ja takie mam. Proszę Państwa, wzmacnia naczynia krwionośne i zapobiega tworzeniu się pajączków. Można by powiedzieć, zawarta w nich escyna po prostu zmniejsza aktywność enzymów, czyli wzmacnia te ścianki, nie osłabia po prostu żył, jest lepszy przepływ krwi, łagodzi problemy z trawieniem, jak pijemy, czy to pijemy z tylko ten kasztan jadalny, po prostu jakby to powiedzieć, z kwiatu. Ale kasztan jest cały do wykorzystania na żylaki, bo jak również te owoce, jak również proszkuje się też, robi się maści różnego rodzaju, jak również, żeby zapobiegało zakrzepicy i tak dalej. I proszę Państwa, działa rozkurczowo, na przykład kwiat kasztana, tak, pomaga w razie zatrucia, czyli jest bardzo, bardzo bezpieczny. Kasztan, jak każdy sobie z Was zrobił, zapobiega obrzękom, łagodzi na przykład celulit, gdyby był, no to trzeba wcierać dłużej, kochani. I wyciągi z kasztanowca, na przykład, jak ja już mówię, jeżeli ktoś ma takie ciężkie nogi, czyli po całym dniu bolą bardzo i takie są nabrzmiałe, to poprawia tą elastyczność naczyń krwionośnych, jak popijamy, zapobiega po prostu przesiąkaniu na przykład osocza do jakby to powiedzieć, nie robi się ta puchlina, nie zatrzymuje się woda. Po prostu kwiat, jak również maść, jak się robi, jak są siniaki, to niweluje te siniaki, ale trzeba troszeczkę dłużej, moi kochani, te siniaki, jakby to powiedzieć, masowywać, na przykład 5 minut i przez jakieś 2 tygodnie, zależy jakie to są siniaki po stłuczeniu, czy tam czym innym, po prostu jakimś wypadku, tak, krwiaki, tak, czyli poprawia bardzo, bardzo przepływ krwi. No to do Was całe czasy mówię. W każdym bądź razie preparaty robione na alkoholu są bardzo skuteczne, jak również można robić z kory, jak również z liści, jak również z owocu, jak również z kwiatu. Można robić na różne sposoby. W każdym bądź razie 3,5 tygodnia, jeżeli leczniczo, jeżeli smarujemy jakiegoś siniaka, to 3,5 tygodnia smarujemy, aż on ustąpi, po prostu stosujemy też zewnętrznie i stosujemy też okłady. Czyli może powiedziałam Wam w szerokim zakresie. On jeszcze jest bardzo, bardzo skuteczny na płuca, ponieważ jak popijasz go, to że daleko krew nie dostaje się obrzęku ani na płucach, ani nie robi się obrzęk wokół mózgu, bo niektórzy tak mają. A wedle na przykład zwolenników medycyny naturalnej, to kasztany pomagają na, proszę Państwa, tak jak mówiłam, bezsenność, żylaki i niwelują skutki promieniowania elektromagnetycznego, tak. Jakby ktoś ma migrenę, nie może spać i tak dalej, to też po prostu nudności, jakieś bóle, tak, czyli naprawdę jest bardzo skuteczny kasztan. Kasztan jadalny. Kasztan jadalny, proszę Państwa, to on z jednej łupiny wypada dwie połówki, czyli tu muszę Was tak uświadomić, bo niektórzy myślą, że mają kasztana jadalnego i że on jest cały taki kasztanek, jak no pełny, tak? Nie, nieprawda. Wypada dwie połówki, proszę Państwa. Kasztan jadalny możemy pić 12 kropli na szklankę wody raz dziennie, to jest wystarczająco. Witamy tu Marię Marię, serdecznie pozdrawiam Cecylię Łobuzek i pozdrawiam wszystkie panie, Marię Strajniak całą rodzinę i Melanię i proszę Państwa, i panią Setę, panie wszystkie, które sobie tego życzą, może nie chcą, żeby wymieniać, no to nie. I po prostu wszystkie Alicje i tak, Ule, jak również całą rodzinę. Bardzo serdecznie pozdrawiam. A w dniu dzisiejszym jeszcze chciałam powiedzieć, że ci, co obchodzą imieniny, urodziny, jakieś swoje święto, składam Wam serdeczne życzenia, najserdeczniejsze, dużo, dużo zdrowia, dużo radości, wiele miłości, dużo podarunków, bez trosk i cierpień, bez bólu i wszystkiego najlepszego, jak sobie życzycie od Boga samego. Te różyczki Wam przesyłam moje po prostu tak tutaj przez internet. I proszę Państwa, dalszy ciąg mojego omówienia to jest, bo pytacie, orzech. Ja już mówiłam, jak ktoś ma tę książeczkę Złote zioła na wagę złota polecane przez Władzie. Jak ktoś nie ma, to może do mnie zadzwonić 884 959 320. Ale mówiłam Wam, że ona jest ta cienka, ta druga jest grubsza. Jesteśmy gośćmi na tej ziemi, tamten jest o leczeniu, ale ta jest bardzo skuteczna, cienka, ale każda kartka jest wart życia, czasami ludzkiego zdrowia i życia, żeby przedłużyć sobie życie, żeby sobie pomóc. Jakie to zioło robimy po prostu codziennie, jakie pijemy, jak się tu uleczyć i jak się uratować, proszę Państwa. O wszystkim tu jest mowa, ale pytacie przeważnie o orzecha. Dlaczego tak pytacie? Bo każdy z Was pewnie zrobił sobie nalewkę malutką, ale słodką do picia i na jelita. Ale jeżeli ktoś sobie zrobił wyciąg z orzecha, według mojego przepisu, taki lek, proszę Państwa, to bardzo jest skuteczny i każdy z Was ma, jeżeli ma tę książeczkę, to wie, co tam pisze, wie, że na tej książeczce jest, proszę Państwa, zanotowane na tej grubej ze 2 czy 3 razy, na jakie choroby. Po prostu na tym tutaj pozdrawiam też Piotra, takiego pana, którego znałam, zapomniałam, Piotr Wiatr, czy jakoś tak. No. Ja tutaj poszukam tego orzecha. Nie wiem, co to za książka. Pewnie nie otwierana była na stronie orzecha. I Proszę Państwa, jest na stronie orzech, jest opisane i na co stosować. Ja Wam powiem do każdego. Współczesna medycyna potwierdziła szerokie działanie zielonego orzecha, takiego młodego, całego, w leczeniu na przykład włoskiego, bo tutaj mówimy o włoskim, w leczeniu. Działanie ma bakteriobójcze w stosunku do paciorkowców, gronkowców, bakterii duru brzusznego, jakichś bakterii wewnątrz, czerniaki, czerwonki i innych opornych szczepów. Orzechy działają bardzo ściągająco na błony śluzowe, po prostu przeciwkrwotocznie, grzybobójczo, przeciwzapalnie, odtruwająco, poprawiają trawienie i po prostu przyswajają się pokarmy, czyli dobre jest trawienie, po prostu obniża ciśnienie i poziom cholesterolu we krwi. Preparaty orzecha włoskiego, na przykład napar dla dzieci ze suszonych liści jak kaszlą, czy jak mają robaczki, czy owsiki, owsice i inne. To ja już mówiłam o tym, no ale wiele jest takich nowych ludzi, którzy mnie wita i dopiero pierwszy raz oglądają, dlatego pozdrawiam Was serdecznie, kochani, i pytajcie, jak macie jakie te, proszę się nie obawiać. Można dzwonić, można pytać, jeden drugiemu powinien pomóc sobie, tak? Więc zapraszam. Oczywiście codziennie, jak się ktoś nie dodzwoni, bo to odbieram telefon, to jak tylko będzie wolny, to można dzwonić i no, do 10 to czasami niektórzy dzwonią o 9 się im udaje, bo ja jeszcze leżę, ale wtedy <laughs> wstaję z łóżka i po prostu no, jest super. I rozmawiamy. Czyli orzechy takie zbieramy zawsze, ale to gdzie to do drugiego roku, ale to muszę Wam powiedzieć. Jak ktoś ma taką naleweczkę zrobioną z 11 orzechów, z jakimś słodkim czymś, to taki to można pół kieliszka czy kieliszek mały wypić, to jest 0,25, jak macie dolegliwości jelitowe z jedzenia. A tutaj tego orzecha od 5 do 15, nawet do 20 kropli, w razie tych chorób groźniejszych takich, o których tutaj ja mówię. Proszę Państwa, liście. Dlaczego tu są pokazane takie malutkie liście?
Tutaj, dlatego że najskuteczniejsze liście, jak się zbiera, jak dożyjemy wszyscy, czy Pan Bóg pozwoli drugiego roku, to się zbiera zaraz na początku listeczki, jak chcesz mieć dla dzieci od trzeciego czy od drugiego roku życia, żeby nie kaszlały, żeby taki malutki listeczek zaparzyć z tym wszystkim, który po prostu posiada te właściwości. Zawsze zbieramy orzechy z czystego miejsca i żeby nie było tych czarnych łupin. Czyli i tyle, proszę Państwa, w tym temacie. Za chwileczkę może zaśpiewam pioseneczkę. Dobra Matko i Królowo z Jasnej Góry, wdzięcznym sercem dziś ku Tobie wznoszę wzrok. Nie potrafię podziękować za Twe serce, którym wspierasz każdy czyn mój, każdy krok. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Chronisz mnie, bronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. Gdy upadam, Ty podnosisz do mnie ręce. Gdy mi ciężko, Ty oddalasz to, co złe. Twą opatrzność widzę, widzę, widzę wszędzie. Z Tobą, Matko, tak radosne życie me. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Chronisz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. Choćby chmury przysłoniły Cię, Maryjo, I zginęła gdzieś za nimi twoja twarz. Wiedz, że serce i twe oczy zawsze żyją. Wiem, że jesteś blisko mnie i że trwasz. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Bronisz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. Dziękuję, Bóg zapłać i dziękuję za uwagę, że tu byliście. Proszę Państwa, mamy mrozik lekutki, idźcie spać pod pierzynkę. Każdy pewnie ma cieplutko w domu, ale zawsze przed snem proszę wywietrzyć i przypomnę Wam, jak ktoś pali węglem, gazem, to proszę mieć dobrą wentylację, żeby tym czadem się nie zaczadzić. Szczęść Boże wszystkim.